Drużyna drugoligowa rozegrała w sobotę na wyjeździe finałowy mecz w ramach wojewódzkich eliminacji Pucharu Polski w tenisie stołowym i zwyciężyła cztery trzy w trudnym pojedynku z drużyną M L U K S Dwójka Rawa Mazowiecka. Tym samym zduńskowolanie awansowali do turnieju półfinałowego drużynowego Pucharu Polski, który odbędzie się na początku maja. Z kolei w niedzielę także z dwójką Rawa Mazowiecka, ale już w ramach rozgrywek ligowych zduńskowolanie w oglądanym meczu wygrali siedem trzy. Przypieczętowali tym samym swój prymat w drugiej lidze tenisowej, którą zakończyli z przewagą aż sześciu punktów nad dwójką Rawa Mazowiecka i ośmiu punktów nad Fungisem Maków, zapewniając sobie prawo gry w barażach o wejście do pierwszej ligi Polskiej Strefy Południowej. Mecze barażowe najprawdopodobniej rozegrają także w maju. Znakomicie spisała się również druga drużyna I K S Start, która w czwartej lidze zajęła ostatecznie pierwsze miejsce i wywalczyła sobie już awans do trzeciej ligi tenisa stołowego.